Dzień dobry, witam Państwa.
Dobry.
Proszę się przedstawić, podać nazwę ogrodu i miejscowość, w jakiej się znajdujemy.
Ja nazywam się Krzysztof Karpiński. To jest moja żona.
Anna Karpińska.
Należymy do rodzinnych ogrodów działkowych Jedność w Rypinie przy ulicy Piłsudskiego.
Jak to się stało, że zostali Państwo działkowcami?
No, działkowcami w tym miejscu to się znajdujemy. Jesteśmy od 10 lat, ale no, od iluś tam 30 lat temu w innym miejscu mieliśmy swoją działkę. Kiedyś to była działka typowo przeznaczona na nowalejki, na warzywa, na kwiaty cięte. W tej chwili to jest działka typowo, znaczy się częściowo rekreacyjna, częściowo na warzywa, pomidory, ogórki, cebulka. Mamy sporo kwiatów różnego rodzaju.
Mieszkamy w bloku i po prostu chcieliśmy trochę taką odskocznię mieć od siedzenia w bloku i postanowiliśmy zakupić sobie tą działeczkę, żeby odpoczywać już na emeryturze.
Jak zmieniał się charakter Państwa działki na przestrzeni tych 10 lat?
No, w poprzednich latach więcej było po prostu uprawianych warzyw, kwiatów. No to związało się z tym, że po prostu byliśmy młodsi. No i chyba to jest to najważniejsze.
Ale tym bardziej, że może druga część tej działki nie jest aż tak dobra ta ziemia i część tam na przykład drzewek nam wyleciała, uschła i stwierdziliśmy, że bardziej będzie taka częściowo rekreacyjna ta działka.
Tak,
Bo dzieci przyjeżdżają, przychodzą, sobie robimy grilla, jeżeli jest ładna pogoda, także taki jest relaks.
Czy znane są Państwu takie wydawnictwa jak Działkowiec, Mój Ogródek i Zielona Rzeczpospolita?
Znamy działkowca, wypożyczamy, czytamy, jeżeli są jakieś dobre porady, stosujemy to na naszej działeczce. Wykorzystujemy te wszystkie wiadomości, które tam są zawarte.
W Polskim Związku Działkowców realizowane są między innymi takie programy jak Otwarty Program Klimatyczny oraz Otwarty Program Nowoczesnego Zagospodarowania i Użytkowania Działek na miarę współczesnych rodzin. Czy znają Państwo założenia tych programów?
no ogólnie tak, ogólnie znamy te założenia, wiadomo, ekologia i tak dalej, te sprawy wszystkie. Co?
No mów, mów.
No i Także to jest znane nam po prostu. Dużo korzystamy też z programów telewizyjnych, o działkach, o ogrodach. Także wspomagamy się oprócz prasy, którą ma prezes, po prostu tutaj w tym budynku świetlicy. Korzystamy z tych innych takich broszur i tych programów, o które pani w tej chwili pytała.
Jak ocenia Pani otwarty program nowoczesnego zagospodarowania i użytkowania działek na miarę potrzeb współczesnych rodzin?
Znam te założenia i w tym broszurkach wykorzystuję zalecenia i gatunki i stosuję na swojej działce, wykorzystuję te wszystkie wiadomości zawarte tam w tej broszurce.
Jak oceniacie Państwo Polski Związek Działkowców jako stowarzyszenie?
No, dla mnie to jest jedno z najlepszych stowarzyszeń tego typu działające w Polsce. Bardzo jest dużo fachowców, ogrodników i po prostu naprawdę to jest taka pokazówka po prostu. Polski Związek Działkowców to mi się wydaje, że jedna z lepszych organizacji w ogóle z tego typu. Bardzo pomocnych, szczególnie dla nas emerytów po prostu, bo bez tego byśmy po prostu no słabiej funkcjonowali. To nie ma co się ukryć. To taka nasza odskocznia tu jest, tu spędzamy większość czasu, to nasze wnuki przyjeżdżają, tu się bawią, tu gramy z nimi w piłkę, są bramki. No i no po prostu super, no.
Jak oceniacie Państwo pomoc organów wyższych niesioną ogrodom i działkowcom?
Dotacje są, można uzyskać pożyczki, także wielka jest pomoc od
Organów wyższych.
organów działkowców wyższych.
I na koniec chciałam Państwa zapytać, jak Państwo oceniają to, że posiadacie Państwo działkę?
To jest dla nas, tak jak już mąż wcześniej wspomniał, to jest duża odskocznia, szczególnie w dzisiejszej epidemii koronawirus, także dużo, tylko jak mamy czas, jest pogoda, spędzamy tutaj na świeżym powietrzu. Lubimy, na przykład ja lubię grabić, wyrywać chwasty, także naprawdę miło czas spędzamy. A tym bardziej jak wnuczki przyjadą, to jeszcze bardziej cieszymy się.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.